Zarówno ty reprezentowałaś nasz kraj na Eurowizji, jak i Gromee. No i właśnie tak sobie teraz pomyślałam, że może jeżeli myślicie o tym duecie, to może właśnie coś w tym kierunku.
Było takie zapytanie nawet od fanów czy od dziennikarzy też właśnie. No skoro byliśmy osobno, to może teraz razem. Może? Ja nie wiem, chociaż ja tak już zamknęłam ten temat Eurowizji, ale było takie zapytanie, więc pewnie ten temat wróci na początku przyszłego roku.
Podobno w życiu nie można tak, wiesz, na 100% niczego zamykać. Nie zawsze.
Nie można, to prawda. Nie chcę się tak nastawiać ani na tak, ani na nie, ale generalnie gdzieś w sobie zamknęłam ten temat. Natomiast Gromee tak przekazał mi i pokazywał mi te zapytania od fanów i od dziennikarzy. Może, no. Jest to pewne, że my oboje, każdy mamy, jakby połączyliśmy siły. To jest naprawdę duet. Mimo że Gromee nie śpiewa, ale połączyliśmy nasze obie energie i naszą wrażliwość muzyczną, i naszą wiedzę muzyczną. I to jest pięknie przyjęte, więc to jest jakiś dobry znak. Zobaczymy, co będzie dalej.
No dobrze, to w takim razie czekamy z niecierpliwością.